Gdzie szukać kart tarota do kolekcji? Część druga. W Żałobnej Dolinie znajdziemy opiekuńcze drzewo. Używamy na nim intuicji i dostajemy dwie karty, gwiazdę oraz sprawiedliwość. Jeżeli nie wypadną nam od razu, próbujemy aż do skutku. Kolejnym miejscem są moczary i tu po użyciu intuicji powinna się pojawić tylko jedna karta, cesarzowa. Interakcja z mrocznym krukiem również da nam jedną kartę, świat. Kruki możemy znaleźć na mapie lub kupić w trybie budowania. Za użycie intuicji na nagrobkach w Żałobnej Dolinie lub Kruczym Przesmyku otrzymamy dwie karty, Zawieszenie oraz Koło Fortuny. Eksploracja krypt przyniesie nam aż 4 karty. Na świecie jest kilka krypt, nie ma znaczenia, którą wybierzemy. Te karty to miecze, kielichy, monety i buławy. Kartę buław możemy także kupić w magicznym sklepiku pod warunkiem, że mamy odpowiedni dodatek. Po kolejną kartę udajemy się na festiwal o nazwie Napawanie się pełnią księżyca, który odbywa się, jak sama nazwa mówi, podczas pełni w Dolinie Szeptów. Przeszukujemy obecne tam kopce ziemi i uzyskujemy kartę Księżyc. Jedną kartę otrzymamy od duszka w Kruczym Przesmyku za użycie opcji Katarzis i jest to karta Umiarkowanie. Dwie karty ze Studni Życzeń. Po użyciu intuicji pojawi się wieża oraz karta o nazwie Zło. Kolejne dwie kupujemy od tajemniczego kupca i będą to Pustelniczka oraz Rydwan. W ten sposób uzbieraliśmy 25 kart tarota. Klikając na karty w wyposażeniu przyzywamy mrocznego kosiarza, który daje nam ostatnią kartę Śmierć. I nasza kolekcja jest kompletna. Możemy stworzyć talię i w nagrodę pojawia się nowa opcja medytacyjna wróżba, a także mamy możliwość przyzwania ducha pierwszej właścicielki talii kart. Część pierwsza szukania kart w linku poniżej.